Dzięki. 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 Dzięki.
Jedynie po to, by umrzeć.
Nic więcej już nie uniosę.
Nic więcej już nie uniosę. Niosę zbyt dużo ekwipunku.
Dzięki.
O tej samoistności i samoistność, czyli jakby coś istniało bez ciągu przyczynowo-skutkowego, czyli no właśnie cały czas nie wiem czemu.
No ale to, a czym to się różni od losowości? Z jakiegoś powodu mnie to właśnie jeszcze w przedszkolu byłem się tym interesował. Się zastanawiałem, czy gdyby było takie dziecko, którego tatuś wierzy w determinizm, to czy takie dziecko na przykład coś zbroiło i powie tatusiowi kółek zębaty. To może być coś, co wykorzystuje procesy, które są bardzo nietrywialne i na to trzeba być gotowe, być może tak jest. Póki co nic na to nie wskazuje, póki co daje się bardzo dobrze symulować działanie mózgu prostymi sieciami neuronowymi.
To wszyscy to robią. Ja sobie myślałem, jak są te książki właśnie tych fizyków, czy ludzi, którzy są nawet nie tylko naukowców, w jakiejś odpowiedniej dziedzinie siedzą, to sobie <laughs> myślałem, że oni powinni wziąć.
Pojawi jakieś przełomowe odkrycie, to to jest tylko kwestia czasu, kiedy ktoś znajdzie do tego zastosowanie, które zrewolucjonizuje kompletnie naszą cywilizację.
To nad czym teraz takim pracujesz, jeżeli możesz ukryć czopkę tajemnicy, czy w ogóle ktokolwiek zrozumie, jeżeli...
Takiej operacji mózgowej, która jest niezależna od inteligencji. Można być głupi, no oczywiście.
Naprawdę? Dwóch wydawnictw popularyzujących. Foton oglądałeś na
Tak,
Nic więcej już nie uniosę.
Netflixie i co uważasz na ten temat?
bardzo dobry, świetny film, świetny film.
No, ja go oglądam, myślę, że go obejrzę dwa razy, bo dla mnie to jest trudne. Daję nadzieję na to, że my mamy jakąś wolną wolę.
Nie, nie sądzę.
Nie, nie sądzisz, okej.
Znaczy, przede wszystkim w fizyce kwantowej prawa są nie w pełni przewidywalne, to znaczy nie ma pełnego determinizmu, co oznacza, że możesz powtórzyć.
Potrzebuję klucza.
I przygotowanych sił rosyjskich, takich jak piloci, piechota morska i operatorzy specjalni. Równolegle Ukraińcy używają swoich dronów do uderzenia w odległe, krytyczne obiekty linii zaopatrzenia, w szczególności te związane z paliwem. Chociaż drony nie mają takiego samego wskaźnika skuteczności jak pociski Storm Shadow.
Czyli po prostu nazywana Skorpion Niebieski. Jest to konstelacja, która jest tożsama z naszym mniej więcej Skorpionem. O Majach wiemy o więcej, troszeczkę więcej. Jest taka sugestia już 70 lat mniej więcej krążąca.
Obraz. To, co profesor Arton na swoim schemacie wyrysował, odpowiada sytuacji mniej więcej na 23 marca, czyli w pobliżu równonocy.
Nic więcej już nie uniosę.
Zauważył, że Syriusz, Aldebaran i Arktur zmieniły swoje położenie od czasu Greków w ciągu zaledwie 2000 lat.
Dziś wiemy, że wszystkie gwiazdy są w ruchu.
Możliwego do rozdzielenia już niewielkimi teleskopami. Niezwykle urokliwie na tle choinki prezentuje się też czerwona bombka ósmej wielkości gwiazdowej zawieszona na samym środku. Choć Rigel B posiada ten sam ruch własny na niebie co Rigel A, GC 1746, 1758 i 1750. Nie wiadomo do końca, czy są to trzy gromady położone blisko siebie. I niestety ostatnie zaćmienie było w listopadzie 2019 roku, a kolejne nastąpi dopiero w 2034.